Opowiem Wam dzisiaj o zabiegu, który warto wykonać na jednej z pierwszych wizyt w klinice medycyny estetycznej. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej ciekawostek na temat medycyny estetycznej i kosmetologii, zaobserwuj nasz profil. Przedstawię Wam dzisiaj zabieg bankietowy, który można wykonać przed ważną uroczystością. Jest to zabieg GENEO. Zgłosiła się do nas młoda pacjentka, która chciała polepszyć kondycję swojej skóry, chciała ją dotlenić, rozświetlić i oczyścić. To wszystko daje nam zabieg GENEO. Na skórze pacjentki możemy zaobserwować zaczerwienienia, które wymagają oczyszczenia. Na początku na skórę pacjentki nakładam żel, dzięki któremu kapsułka nam się uaktywni. Dla pacjentki wybrałam procedurę detoks, która nam oczyści, rozświetli i dotleni skórę. Sam zabieg oczyszczania polega na wytwarzaniu pęcherzyków dwutlenku węgla, które odpowiadają za zbieranie martwego naskórka. Po oczyszczeniu na twarz pacjentki nakładam serum, które będziemy wtłaczać masażem. Ze swojego doświadczenia wiem, że należy wykonać serię 3-4 zabiegów GENEO, aby podtrzymać długotrwały efekt pięknej skóry. Koszt pojedynczego zabiegu to 350 zł.